Yo, siemanko, to już szósty odcinek z serii Cotygodniowa dawka Minecrafta. Ja teraz idę spać. Dobra, wstaliśmy, to teraz zbieramy nasze itemy wszystkie. <laughs> Dobra, chciałam tylko powiedzieć, że zbieramy itemy i idziemy teraz na następną przygodę, bo no w sumie tutaj bardzo dużo rzeczy się dzieje. W ogóle tutaj mamy ul. Ogólnie <laughs> taka ciekawostka, już drugi raz widzimy pszczoły w tej serii. Wow! Ależ to rzadkie zjawisko widzieć pszczoły. Nie no dobra, teraz na serio idziemy dalej. Dobra, w tej jaskini byliśmy. Nawet zostawiliśmy po sobie trochę kobla, ale ogólnie tam nie jest oświetlone, więc trochę nas, no nie pozwiedzaliśmy tej jaskini, tylko tam na górze było to żelazo. I nad nami też jest ten biom wiśniowy. Polecam zobaczyć sobie też inne odcinki, żebyście mogli zobaczyć, co tam się działo. Sobie trochę tutaj pochodźmy, bo tutaj nie ma też dosyć mobów z tego, co widzę, więc mamy szczęście. Poszukajmy sobie trochę żelaza. Jest dosyć duże, więc powinniśmy tutaj coś znaleźć, no ale też jest drugie wyjście i widać już światło, więc nie wiem, czy w ogóle coś tutaj znajdziemy. Rozglądamy się uważnie. I co my tutaj teraz mamy? No, na suficie też chyba nic nie ma, nie widzę. Już wyszliśmy tutaj na dirta, więc chyba nie ma, ale tu jest jeszcze dalsza część chyba tej jaskini. Pochodni już nie mamy, nakopmy sobie trochę węgla i pójdziemy poeksplorować tamtą, bo chyba w niej nie byliśmy. No, kopiemy wungiel, jamżem śląski piron spod Bytomia, ale teraz tak na serio, nie bawmy się w Ślązaka, tylko spróbujmy tutaj cały ten węgiel wykopać. Ogólnie te rudy węgla są zawsze tak duże, że serio chyba dłużej się je kopie.
niż jedną rudę żelaza, ale no w sumie na pewno. Kilof nam się zniszczył. A skraftujmy sobie patyki i myślę, że mimo to, że mamy żelaza na itemki żelazne, to sobie będziemy z kamiennego jak na razie korzystać, bo chcę dokończyć w sumie sobie całą zbroję i jak zrobimy jeszcze zbroję, to sobie będziemy mogli te itemki zrobić, zacząć budować jakąś bazę też przy okazji. Tutaj jeszcze trochę tego węgla. Dobra, wiem, że tam było go jeszcze trochę, ale nie będę po prostu już go wykopywać, bo to by za dużo czasu zajęło. Kraftujemy trochę pochodni, 14 powinno na coś starczyć. Teraz na spokojnie tam zejść, bo jest no głęboko, więc jak spadniemy, to na spokojnie sededniemy. Tutaj zobaczmy. No będziemy się po prostu podkopywać pod siebie. Pamiętajcie, nie kopcie się nigdy pod siebie, bo inaczej możecie wpaść do lawy. Już sam takiego momentu doświadczyłem. Oj, długa historia, jak straciłem swój cały świat. Ale już schodzimy, skopujemy się i będziemy tą jaskinię eksplorować. Dobra, mamy tutaj żelazo, więc je wykopiemy. Z dystansu w sumie już zauważyłem. Dobra, mamy w sumie dwie rudy. Tak, dwie rudy. Zebraliśmy je. Poeksplorujmy sobie jeszcze trochę tą jaskinię, bo jest duża i myślę, że w żelazo to też ona jest dosyć bogata, więc dla nas to jest na plus. Tutaj też jest dużo dripstone'ów, więc to jest też oznaka, no, że jednak jesteśmy <laughs> trochę głębiej. Tam jakaś szpara mniejsza, tu tak światło pada, ale to od lawy. Okej, mamy następne żelazo. W sumie przez przypadek je zauważyłem, bo nie... No po prostu oświetliłem i dlatego zobaczyłem. Teraz mamy tak. Dobra, tam chyba nic nie ma. A w sumie nie wiem, coś tam mi się chyba przewidziało.
Zobaczmy. No dobra, tu mamy tylko więcej węgla w sumie. Tutaj znowu jest ta lawa. Ale tu obok niej jest przejście. Zobaczmy, gdzie ono prowadzi. Nasze magiczne przejście. Może do Narni? No nie. Tylko do głębszych jaskiń, a ja nie chciałbym tego odcinka kończyć pod ziemią, więc wychodzimy stąd. Dobra, już wyszliśmy z tej jaskini, kopalni. Nie wiem, jak to w sumie nazwać. Idziemy dalej, bo tutaj już byliśmy i jakby jak tak chodzimy, to robimy kółko po prostu. Tam jest cały czas ten biom wiśniowy. Pójdźmy w stronę tego lasu, bo chyba po tym lesie nie chodziliśmy i to nam też może pozwoli wyjść z tej polany i znaleźć lepsze tereny na osadowienie się, albo też uda nam się znaleźć wioskę. Dobra, weźmy to wiadro, bo w końcu mamy wodę i możemy sobie je napełnić, co nam pomoże w sumie amortyzować upadki. Po prostu będzie to dla nas też takie dodatkowe zabezpieczenie bądź ochrona, nie? No okej, bo robi się już ciemno i przydałoby się tutaj gdzieś rozłożyć. Rozłóżmy się gdzieś tutaj przy brzegu, będzie według mnie znacznie lepiej. W sumie nie wiem czemu, ale jest tutaj ciekawa okolica, tak według mnie. Piecyk, crafting. Dobra, mamy 4 żelaza, skraftujmy sobie teraz buty i mamy prawie całą zbroję. Tylko hełmu nam brakuje. Wsadźmy sobie żelazo do pieca, by się przepalało, bo mamy go też trochę dużo, więc starczy nam na itemki i zbroję. No i co, ja się z wami żegnam. Pa!